Bez wątpienia najbardziej znaną i doświadczoną firmą, która specjalizuje się w budowaniu ogromnych i zróżnicowanych światów w grach wideo, jest Ubisoft. Seria Assassin's Creed, Far Cry, Ghost Recon, a szczególnie najnowsza ich gra, a więc Avatar Frontiers of Pandora, ugruntowały pozycję firmy na rynku jako specjalisty od tworzenia ogromnych map w grach wideo. Owszem, zarzucić im można wiele, od powielanych schematów i recyklingu mechanik pochodzących z innych ich produkcji, po zapychacze rozgrywki w postaci niezliczonej ilości znaczników rozsianych po mapie, aż po byle jaką miałką fabułę w wybranych produkcjach. Jednak dyskusji nie podlega jeden fakt, że w budowaniu pięknych map oferujących ciekawe i zróżnicowane biomy mają spore doświadczenie. Co ciekawe, to właśnie Ubisoft ze studiem Massive Entertainment na czele tworzy jakże świetnie prezentującą się grę Star Wars Outlaws. Tylko zauważcie tu jedno. Tak doświadczona firma świadomie rezygnuje z technologii proceduralnego generowania zawartości, w tym szczególnie ogromnych map, o czym poinformował główny projektant gry, a więc Julian Gerighty. A przecież to właśnie ona mogłaby skutecznie ułatwić im pracę. Skąd taka decyzja, zapytacie? No cóż, w mojej ocenie jest to tylko moja, niepotwierdzona w żaden sposób przez studio teoria. Technologia proceduralnego generowania map ma jeden zasadniczy problem. Tutaj wystarczy przyjrzeć się już istniejącym grom z otwartymi światami, które wykorzystały tę jakby nie było ciekawą i ułatwiającą pracę deweloperom technologię. Pierwszą z nich niech będzie No Man's Sky. I przyznam wam szczerze, że to, co odrzuciło mnie od tej gry już za pierwszym razem, a podejście do niej miałem kilka, to nawet nie cukierkowa stylistyka, ale właśnie ta matematyczna powtarzalność pewnych schematów i brak wiarygodnej logiki w losowo tworzonych powierzchniach planet. Już sama świadomość, że ten świat generuje się zupełnie losowo, bez bezpośredniej ingerencji artystów w całokształt, powoduje, że pomimo tego przytłaczającego ogromu planet, jest ona dla mnie mało atrakcyjna. Wiem, że idąc cały czas przed siebie, będę widział zawsze inną strukturę planety czy rozmieszczenie obiektów, ale wiem też, że istnieje bardzo małe prawdopodobieństwo, że trafię na coś, co mnie naprawdę zaskoczy. Oczywiście mnie, i zaznaczam, że to tylko mój punkt widzenia, dlatego jeśli dobrze bawicie się w tej grze, to jak najbardziej szanuję i trochę nawet zazdroszczę. Nieco lepiej wydaje mi się do tematu proceduralnego generowania światów podeszła firma Bethesda w Starfieldzie, gdzie planety są już bardziej spójne i wydają się nieco wiarygodniejsze na tym polu. Jednak losowo generowane na nich placówki i pojedyncze budynki łącznie z przeciwnikami psują już ten efekt, tylko dlatego, że wydają się być niechlujnie walnięte byle jak, gdzie popadnie i bez pomysłu. I tu chyba leży cały problem związany z proceduralnym generowaniem zawartości.
Na tę chwilę odnoszę wrażenie, że technologia ta skupia się wyłącznie na losowości, bez uwzględnienia jakże ważnego dla zbudowania immersji aspektu kompozycji artystycznych i elementów zaskoczenia. A to właśnie zadaniem tych ostatnich jest podtrzymanie w nas chęci eksploracji. W tym wypadku, paradoksalnie, losowa zawartość staje się nudna. Co z tego, że mamy niezliczoną ilość planet czy map, skoro ich powtarzalność i schematyczność jest po prostu mało ciekawa. W mojej ocenie na ten moment technologia ta jest zbyt prymitywna, bowiem wykorzystuje zbyt mało zmiennych, zbyt mało zależności, a nawet wyjątków od reguły. Wniosek z tego jest taki, że brak bezpośredniej ingerencji artystów-deweloperów w tworzenie lokacji jest w mojej ocenie poważnym błędem. I teraz wracając ponownie do Star Wars Outlaws, to coraz bardziej logicznym wydaje się powód, dla którego jej twórcy postanowili wszystkie planety stworzyć ręcznie. Oznacza to, że każdy taki większy obszar symbolizujący całą planetę został zaprojektowany wyłącznie przez artystów.
I think that went pretty well, right?
A to z kolei pozwala wierzyć, że gra będzie bardziej skondensowana pod względem rozgrywki i tym samym bardziej angażująca. Co ciekawe, jak informują twórcy, zobaczymy w niej kilka lokacji znanych z filmów, ale także zupełnie nową, zaprojektowaną na potrzeby tej historii, planetę o nazwie Toshara. Okej, tylko co było inspiracją i w jaki sposób ją zaprojektowano? Tutaj mam dla was kilka ciekawostek. Po pierwsze, jak wspominają twórcy, Toshara ma być bardzo zróżnicowaną pod względem projektu planetą, będącą idealnym miejscem dla przestępców wszelkiej maści. To, co bardzo mi się podoba, to projekt artystyczny bazujący na prawdziwym miejscu na Ziemi. Okazuje się bowiem, że punktem wyjścia dla stworzenia całej planety była Tanzania oraz rozległa afrykańska sawanna. Deweloperzy wybrali się więc w to miejsce, uwiecznili za pomocą kamer i aparatów sporą ilość afrykańskich krajobrazów, a następnie bazując na nich stworzyli nowy, bardzo spójny artystycznie świat, wzbogacony o obce technologie, ale także bardziej nieprzyjazne warunki atmosferyczne. Mało tego, ciekawym pomysłem było także stworzenie ogromnego miasta o nazwie Miragona, które będzie wyryte wewnątrz potężnej góry. Jego kształt wynika bezpośrednio z panujących na planecie warunków atmosferycznych, a mówiąc dokładniej, z wiejących z dużą prędkością wiatrów. Wydaje się więc, że to właśnie wiatr będzie miał ogromne znaczenie dla przetrwania mieszkańców tej planety. Na materiałach tych widzimy sporą ilość konstrukcji stworzonych z myślą o silnym wietrze, a także pełniących tajemniczą rolę latawców. Widać je dokładnie w tych ujęciach.
Kolejna sprawa, z którą nie radzą sobie dobrze algorytmy proceduralnego generowania światów, jest projekt flory i fauny. Ten powinien być spójny nie tylko z samą planetą ogólnie, ale szczególnie lokalnie, w mniejszych miejscach, które cechują się jakimiś wyróżniającymi się złożami kopalin, gazami czy choćby ilością występującej tu wody. Jak wiadomo, takie elementy w naturze potrafią stworzyć bardzo zróżnicowane ekosystemy i fajnie jest zobaczyć coś takiego w grach wideo. Przecież taki właśnie efekt symulacji mają one wywoływać. Dlatego podoba mi się, że zwierzęta pasują tu do obszarów, w których występują. Są nawet podobnie umaszczone, nie wyróżniają się na tle powierzchni i mocno przypominają nasz ekosystem, choćby taki, jaki widzimy w Afryce. Kolejna ciekawostka to fakt, że na tej planecie budynki oraz wszelkie inne konstrukcje mają być zbudowane z materiałów lokalnych, ogólnodostępnych. To samo tyczy się ubrań, które będą pochodziły ze skór i bogactw tej konkretnej planety, w większości oczywiście. Jeśli według takich założeń ta gra faktycznie będzie zbudowana, to będzie ona dla mnie warta uwagi. No dobrze, ale tyle mówię o grafice i zachwycam się projektem tego otwartego świata. Na jakim więc silniku powstaje i jak duże będą tak naprawdę mapy? Otóż gra powstaje na autorskim silniku studia Massive Entertainment o nazwie Snowdrop. Co ciekawe, po raz pierwszy możliwości tego silnika mogliśmy podziwiać w grze The Division z dwa tysiące szesnastego roku. Natomiast najnowszą grą stworzoną na tym silniku jest Avatar Frontiers of Pandora. I to właśnie ta ostatnia gra pozwala nam zbudować sobie pewne wyobrażenie na temat tego, jak może wyglądać Star Wars Outlaws. Pomijając bardzo nasycone kolory w awatarze, bowiem te wynikają bardziej z wizji artystycznej samego świata gry, to zwróćcie uwagę, jak szczegółowe i bogate w detale biomy można zbudować na tym silniku. Jest on zaprojektowany z myślą o takich konkretnych produkcjach i to właśnie w nich, przynajmniej w teorii, powinien rozwijać skrzydła. Jednak jak to będzie wyglądało finalnie i czy nie będziemy mieli powtórki z Watch Dogs? Zobaczymy. Kolejna ciekawa sprawa to mechanika podróży statkiem kosmicznym.
We've outrun the Empire.
Na materiale przedstawiającym całkiem spory fragment rozgrywki zobaczyć możemy, jak na pewnym etapie bohaterka gry wchodzi do swojego statku, który swoją drogą inspirowany był zabawkami z lat siedemdziesiątych pod względem wizualnym, a następnie odlatuje z powierzchni planety. Zauważcie tu jedno. Brak ekranów ładowania. Od momentu wejścia na pokład statku, poprzez przelot przez atmosferę aż do swobodnego lotu w kosmosie, nie widzimy ekranów ładowania. Oczywiście to, że ich nie widzimy, nie oznacza, że nie istnieją, bowiem mogą być one sprytnie ukryte pomiędzy konkretnymi animacjami, jak choćby tutaj, I tutaj. Jednak jeśli myślicie, że przylatując na konkretną planetę wylądujecie sobie w dowolnym miejscu, to muszę was rozczarować, bowiem podobnie jak w Starfieldzie, będą do tego przeznaczone odpowiednie miejsca. Moim zdaniem to bardzo dobrze, bowiem ten zabieg pozwala zbudować bardziej immersyjną, filmową opowieść. Widzimy dokładnie to, co mamy widzieć, a twórcy mogą zbudować w tym wypadku zdecydowanie lepszą atmosferę i doznania wizualne. Oczywiście, ponownie bazuje to wyłącznie na tym materiale marketingowym i pamiętajmy, że może on być sprytnie podretuszowany przez dział marketingu. Ocenimy sobie te wszystkie elementy tak naprawdę dopiero po premierze gry. Żeby nie było tak słodko, to są tu rzeczy, które mnie martwią. Takie jak bardzo przeciętne mechaniki wymiany ognia, brak systemu walki mieczem lub bronią białą, najprawdopodobniej. I o ile główna bohaterka jest bardzo fajnie zaprojektowana, tak widoczny na materiale czarny charakter, a więc antagonistka lub jedna z wielu, jest miałka i bez wyrazu. Próbuje tylko groźnie wyglądać, w efekcie czego przypomina bardziej obrażoną dziewczynkę niż kogoś, z kim powinniśmy się liczyć.
You won't make it off Toshara alive.
Zresztą problem budowania autentycznych, przekonywujących i charyzmatycznych postaci w grach wideo zasługuje już na osobny odcinek.
Maybe.
Podobnie zresztą jak kwestia projektowania systemów walk, które powinny być inne w przypadku mężczyzn, a inne w przypadku kobiet. Inaczej bowiem w rzeczywistości będzie walczył mężczyzna, a inaczej kobieta. A ten aspekt w wielu nie tylko grach, ale i filmach pokazywany jest błędnie. Jeśli będziecie chcieli posłuchać więcej na ten temat, dajcie znać w komentarzach. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Detroit. Be careful. Donka's a broker, not a friend. She can't be trusted.
You can out here. See you back at the ship.